Witam szanownych widzów kanału Skydive Atmosfera. Dzisiaj temat przyjemny. Jeżeli ktoś liczy na jakiś dramat, to już niech sobie zmieni film na jakiś inny. Dzisiaj będzie technicznie o tym, w jaki sposób mocujemy kamery do kasku, jeżeli chodzi o skoki spadochronowe, oraz od tego zacznę, jakie są zagrożenia związane z użytkowaniem kamery mocowanej do kasku. Jeśli chodzi o zagrożenia, to są zagrożenia, które płyną bezpośrednio dla użytkownika danej kamery, jak również dla innych uczestników skoku. Czyli jeżeli byśmy zaczęli właśnie od innych uczestników skoku, to będzie to problem kolizji, kiedy kamera, którą mamy zamocowaną, stanowi pewien element, który może spenetrować ciało skoczka, na przykład oczodół. W związku z tym dawniej były mocne obwarowania, jak powinny być mocowane kamery, żeby nie było zagrożenia. Dawniej skoczkowie nawet czepiali się o mały element, który wystawał w automacie FXC 12 000, aby na przykład skoczkowie nie byli dopuszczeni do latania na free fly, bo wtedy lecieli w pozycjach pionowych i zderzenie, kolizja mogły spowodować, że ten niewielki element mógł być czymś, co stanowiło zagrożenie dla innego skoczka. Ale minęły czasy i teraz nic już nie stanowi zagrożenia, możemy wszystko robić epicko, jest bezpiecznie i cudownie i fantastycznie, dlatego mam o czym pogadać na tym kanale. Zagrożenia dla samego skoczka, czyli użytkownika tej kamery, będą związane po pierwsze od interferencji, od pewnego rodzaju interakcji z głównym spadochronem, z procesem otwarcia, czyli na przykład nieprawidłowe, przedwczesne albo nieprawidłowe pod kątem pozycji ciała względem powietrza napływającego otwarcie spadochronu głównego może doprowadzić do tego, że na którymś etapie napełniania się zaczepi o kamerę zamocowaną na kasku i albo dokona zatrzymania tego otwarcia, tworząc coś, co będzie krótszą lub dłuższą podkową, to czarny sen wielu skoczków, ale są gorsze sny niż akurat podkowa, albo jeżeli to będzie chwilowe zakłócenie otwarcia, doprowadzi do odkształcenia napełnionego spadochronu, na przykład kamera, która ugrzęźnie w linkach tego spadochronu, może spowodować, że ten spadochron będzie miał tak zwany węzełek zaciskowy, tym węzełkiem będzie akurat kamera, ale odkształci spadochron, jego charakterystyka lotu nie będzie prawidłowa lub nie będzie żadna. Może też doprowadzić do tego, że nastąpi zakłócenie sekwencji otwarcia, czyli to, co niedawno opowiadałem o problemach związanych z tym, że jeżeli pod pewnym kątem jest, pod innym kątem niż prawidłowy jest wystawiony na działanie powietrza slider, to w tym momencie on nie wykonuje swojej pracy, czyli spowolnienia otwarcia. Jeżeli slider zostanie sprowokowany, żeby popłynąć nie prostopadle do napływającego powietrza, tylko wśliznąć się bokiem, to w tym momencie otwarcie może być bardzo twarde, a przy zaczepieniu czegokolwiek o głowę skoczka możemy sobie dołożyć do tego scenariusza, że być może mu skręci kark. W związku z tym to są zagrożenia, które są związane z otwarciem głównego spadochronu. Oczywiście można sobie wyobrazić, że to jest straszne, ale straszne jest dopiero to, kiedy następuje zaczepienie spadochronu zapasowego. Dlatego, że nie mamy już następnego spadochronu, to jest ostatni spadochron. W związku z tym, jeżeli doszło do tego, że mamy na przykład sytuację, w której się ratujemy i otwieramy spadochron zapasowy w konfiguracji, która bez kasku, bez kamery na kasku nie spowodowałaby prawie żadnych zaburzeń, to w momencie, kiedy mamy ten kask na głowie, a na kasku mamy zamocowane kamery i te elementy mogą coś zaczepić, jeśli zaczepią o któryś, na przykład taśmę łączącą pilocik wraz z paczką, a takie katastrofy były, to w tym momencie następuje zatrzymanie procesu i skoczek wali w ziemię niechybnie. Jeżeli jest to zaczepienie linek nośnych, to również może doprowadzić do tego, że już nie mamy z czego się z tego uratować i dochodzi do katastrofy. Takie się katastrofy również zdarzały. W zeszłym roku jedną omawiałem, tylko że akurat tam zaczepienie było nie o kamerę, tylko o nogę, ale wynikało z zaburzenia otwarcia zapasowego spadochronu. Czyli dopóki wszystko przebiega prawidłowo, dopóki skoczek otwiera spadochron, jeżeli chodzi o główny, w pozycji, która jest najbardziej optymalna, jeżeli chodzi o główny spadochron, czyli w orientacji brzuchem do ziemi, jesteśmy wystawieni prostopadle do napływających strug powietrza, to w tym momencie spadochron startuje też względem naszego kręgosłupa, naszej osi symetrii startuje prostopadle i nie ma o co zaczepić. Ale jeżeli mamy nieprawidłową sylwetkę, jeżeli na przykład otwieramy zaraz po nagrywaniu kogoś z podniesioną głową do góry, z nachyleniem takim, że nasz kręgosłup idzie do góry i spadamy, tak to się mówi, nad horyzont, to w tym momencie cały nasz spadochron główny, który się otwiera, akurat przechodzi przy naszej głowie i może o coś zahaczyć. Zresztą też pamiętam, kiedy mi jeden skoczek doświadczony zapytał, dlaczego stracił kamerę. Ja mówię, no dobra, ale to bo nagrywał tandem, a jak otworzył tandem, to kamery już nie było. Ja mówię, prawdopodobnie otworzyłeś spadochron cały czas patrząc się na tandem, spadając do dołu i w tym momencie głowa jest zadarta do góry, kamera była zamocowana na szczycie kasku, w związku z tym weszła w drogę otwierającego się spadochronu, czy to paczką, czy wplotami linek, została zerwana, bo była zamocowana tylko na klej i bardzo dobrze. Ten, który jest dwustronna taśma, która najczęściej jest używana obecnie do mocowania kamer przez początkujących skoczków. No i wreszcie kolejna, trzecia interferencja, która może być, to jest to, że wchodzimy w interakcję z innym skoczkiem podczas splątania i podczas splątania zaburzenie otwarcia, przepraszam, zaburzenie pracy spadochronów poprzez to, że łapiemy swoje albo jego linki, doprowadzamy do tego, że mamy jeszcze gorszy kocioł, niż byśmy sobie to mogli wyobrazić. Teraz Jeżeli sobie wyobrazimy tego rodzaju sytuację, czyli problem z głównym spadochronem, który może zaczepić, problem z spadochronem zapasowym, który może zaczepić, no możemy starać się unikać tych sytuacji poprzez prawidłowe skonfigurowanie naszej kamery i prawidłowe umieszczenie jej na kasku. I teraz przyjmijmy, że są, powiedzmy, jest kilka głównych nurtów, jeśli chodzi o mocowanie kasku, kamery do kasku. Najbardziej popularna obecnie to jest mocowanie na szczycie. Nazywam tę formę mocowania, albo jest jednorożec, jeżeli ta kamera jest 360, która wystaje po to, żeby jeszcze nagrywać z przodu, z tyłu, wszystko, żeby skoczek widział doskonale i wszyscy widzieli, co on dokona w powietrzu. To jest jeden sposób mocowania. Drugi sposób to jest platforma, która jest używana przez skoczków, którzy zajmują się bardziej zawodowo, jeśli chodzi o filmowanie i robienie zdjęć. I na platformie mają zamocowanych kilka kamer. Wreszcie kamera, która jest mocowana na platformie czołowej, czyli jest tuż ponad linią wzroku, ale nie wystaje poza szczyt kasku. Schodząc w dół mamy po lewej stronie mocowanie kamery, które było kiedyś bardzo popularne, nadal jest dość popularne, ale odchodzi już w niepamięć. I wreszcie jajobrody, czyli mocowane na dole kasków integralnych jest mocowanie, które często jest magnetyczne i to jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to od razu można powiedzieć, że jajobrody wygrywa. Jak zaczęło się mocowanie kamer? Kamery oczywiście na początku były troszkę cięższe, więc trzeba było mocować dość obszerne platformy na szczycie głowy. Kamerzyści mieli dodatkowo jeszcze, ponieważ od kręgów szyjnych, które są narażone na urazy, mocowanie ciężkiej kamery od większym ramieniem przy otwarciu powodowało większe zagrożenie. W związku z tym kamerzyści mocowali sobie jeszcze taki metalowy pałąk na wysokości tego część żuchwy, żeby mieć co przytrzymać, kiedy otwierali spadochron, żeby nie odchylało głowy w jedną, drugą stronę, a spadochrony kiedyś mogły się otwierać troszkę szybciej niż te, które są dopracowane teraz i mają lepsze parametry, bo są konstruowane już komputerowo. Projektowane komputerowo, a konstruowane i robione w technologiach, które są nowocześniejsze niż 30-40 lat temu. Natomiast pojawiły się kamery Handycam. Te Handycam na początku to były kamery oczywiście w systemie VHS, to były ciężkie kamery, też nadawały się tylko na platformę, albo były mocowane domowym sumptem. I tu akurat pamiętam sytuację, w której w aeroklubowych początkach jeden z moich znajomych skoczków postanowił też uwieczniać coś na tym, więc kupił sobie stary kask motocyklowy, ściął z góry tę powierzchnię wypukłą, zamocował taką płaską, prostą platformę i do tego zamocował całkiem dużą kamerę VHS. I ta kamera była zamocowana do kasku bardzo dobrze, natomiast masy tej i przy otwarciu nie wytrzymał pasek, który był do kasku, dlatego że był projektowany pod trzymanie samego kasku, który był lekki, a nie trzymanie kasku z kamerą, wobec tego kamera poleciała sobie w dół. Kamera pierdyknęła w miękką trawę, w związku z tym zewnętrznie wyglądała zupełnie dobrze, no ale nie działała. W związku z tym zawiózł ją do specjalisty, który miał to naprawić, z historią taką, że no kamera akurat niefortunnie mu spadła ze stołu i teraz nie działa. Był tylko jeden poważny problem, mianowicie zapomniał wyciągnąć ze środka kasety. W związku z tym technik, który obejrzał ten materiał, który tam był, już wiedział, że ten upadek kamery był nieco z większej wysokości niż ze stołu. A to tylko taki wtręt. Natomiast handycam się stopniowo zmniejszały. Ten okres, który ja pamiętam jako największą popularność kamerek mocowanych na kasku, to zdobyły handycam w systemie mini DV, kiedy kasetka była już zminiaturyzowana i kamery coraz bardziej się zmniejszały. Były oczywiście jeszcze jakieś inne pomysły przejściowe spawania małych płyt DVD, ale one nie za bardzo nadawały się do skoku ze względu na wibracje. W związku z tym te kaseciaki okazały się bardzo trwałe, chociaż były na swój sposób też ciężkie. To były urządzenia, które stopniowo się miniaturyzowały, ale kiedy dochodziła miniaturyzacja, to też było zapotrzebowanie od niekoniecznie skoczków, ale od użytkowników na polepszanie parametrów zapisu, na polepszanie jakości obrazu. W związku z tym dochodziły kolejne matryce, dochodziły kolejne przetworniki i te kamery, chociaż mogłyby być lżejsze, nie wcale się nie robiły lżejsze. Ale na potrzebę Japończyka, który chodzi i nagrywa zabytki w Europie podczas wycieczki, to oczywiście nie było takie istotne. Ręka mu się nie męczyła od tego, że to ważyło powiedzmy pół kilograma albo odrobinkę więcej. Jeśli chodzi zaś o skoczków, to te pół kilograma naprawdę było istotne. Wreszcie pojawiły się kamery, które nadal były handycam i nadal były mocowane na boku, które już nie miały żadnych mechanicznych elementów w środku, tylko były to kamery cyfrowe z zapisem cyfrowym, które pozwoliły na bardzo dużą redukcję masy. Przy okazji pojawiły się też coraz lepsze jakości zapisu. Ciekawe się złożyło, że ponieważ handycam był projektowany na prawą rękę, w związku z tym doskonale nadawał się do skoków, dlatego że jeżeli skoczek chciał sobie odchylić wieko pokrywkę od kamery, która pod spodem była zamocowana i chciał sobie zobaczyć, co się nagrało, to wystarczyło, kiedy była z lewej strony, wystarczyło odchylić panel i popatrzeć sobie, co się dzieje. Podobało się, można było kontynuować i w kolejnym skoku nagrywać z podobnym kadrem. A jeśli chodzi o lewą stronę, jeżeli chodzi o kamerę na kasku, no to chodzi o to, że jest to przeciwna strona od pilocika, który uruchamiamy, czyli prawą ręką, kiedy wrzucamy pilocik, a kamerę mamy z lewej strony, to ryzyko tego, że pilocik albo taśma łącząca pilocik wraz z paczką zaczepi o tą kamerę, jest mniejsze. Te handycam zbiegły się również z czasem, kiedy coraz więcej producentów projektowało swoje kaski. Projektowanie swoich kasków i wykonywanie ich najczęściej z włókna szklanego powodowało też, że robili ciekawe konstrukcje i można było zobaczyć ciekawe obudowy, które były doskonale przygotowane, jeśli chodzi o to, żeby nie zaczepiać o nic podczas skoku. Były bardzo opływowe. Tą obudowę, którą mam teraz, jest widać tej takiej technologii zrobiona, ale nie jest to obudowa, która jest wzorcowa, dlatego to, że ona jest aerodynamiczna, to jest jedno, ale to, że pomiędzy obły kształt, który jednak ma pewną szczelinę, tam może się coś wcisnąć i zatrzymać otwarcie jednego albo drugiego spadochronu lub też ukręcić komuś kark. Więc niektóre rozwiązania były ciekawe i przełomem była firma GoPro, która zaprojektowała kamerę, która miała być jak najtańsza, która miała być jak najbardziej popularna, miała różnego rodzaju epickie momenty uchwycić w życiu różnych sportowców i sposób marketingu, sposób promowania tego urządzenia, które na początku parametrami absolutnie nie odbiegało od innych kamer, różnił może je tylko rozmiar, prostopadłościan, który był łatwy do mocowania na przykład na desce surfingowej albo cokolwiek innego i łatwo było też to wszystko spopularyzować. Na początku wśród skoczków oczywiście pojawiały się tylko takie rozwiązania, które było widać właśnie u innych sportowców, czyli na dwustronną taśmę było to przylepiane do kasku. Potem zaczęły się bardziej robione, zaczęły robić bardziej skomplikowane obudowy, które są obecnie dopracowane i drukowane na drukarkach 3D. I one są dość dobrze przygotowane do tego, żeby nie łapać linek, natomiast ich problemem cały czas jest ten sam, że kształt wymusza albo umocowanie tej kamery na górze typu Teletubbies, albo umocowanie z przodu na platformie ponad linią wzroku, ale też ponad obrysem samego kasku, czyli jeżeli to będzie jedna, najczęściej używają do tandemów dwie kamery, dlatego wyglądają trochę jak myszka Miki. Jeżeli dwie kamery są umieszczone z przodu w części czołowej, co uważam za bardzo dobre rozwiązanie, dlatego że chociażby to, że kamery i obiektywy są zbliżone do linii wzroku, w związku z tym nie ma błędu paralaksy przy nagrywaniu, szczególnie z małych odległości. I powędrowały na dół właśnie do rozwiązania, które nazywam jajobrodem. Więc kształt wymusił pewne sposoby mocowania tej kamery. Ona nie jest kamerą stworzoną na potrzeby spadochronowe. Jest cały czas niejako przyjmowana z całym dobrodziejstwem i lubiana jest przez skoczków, dlatego że materiał, który przygotowuje, od razu jest podbity, od razu jest zrobiony kontrast podwyższony, kolory są podbite, doświetlanie jest też tak zrobione, żeby nie trzeba było z tym nic robić, tylko od razu można epicko się tym materiałem dzielić na różnego rodzaju portalach społecznościowych. I wydaje mi się, że dlatego ta kamera, jak również inne kamery, które są przygotowywane w podobnym systemie, czyli właśnie takiej kostki, która jest mocowana na kasku, to jednak będzie już się nie zmieni, czyli to raczej będzie szło w tą stronę i wyprze kamery, które były mocowane na boku. Obecnie na boku raczej można mocować już tylko kamerę Drift, kamerę Sony, jeszcze być może kilka, których akurat nie pamiętam nazwy, ale też mają kształt stworzony, albo nie to jest stworzony, albo możliwy do zastosowania na boku kasku.
Bok kasku jest o wiele lepszy, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Najgorsze, co może być, to jest to, co nam wystaje ponad obrys kasku do góry, dlatego że najchętniej łapie wszystko, co jest dookoła. Jak również przy kolizjach, kiedy uderzamy, nie widząc, w kogo uderzamy, ta kamera również stanowi większe zagrożenie. Jest tak z drugiej strony najłatwiejsze do mocowania. Problemy są dla osób wysokich przy wychodzeniu z samolotu. Jest możliwość tego, że tą kamerę uszkodzimy albo sobie ją zerwiemy z kasku. W związku z tym to ustawienie, chociaż jest najbardziej popularne, to jest ustawienie, które nie jest, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, najlepsze. Ale pojawiły się kamery, które są 360 i w tym momencie znowu najlepszym miejscem do zamocowania takiej kamery jest szczyt kasku. W tym momencie można filmować wszystko dookoła. Nie jest możliwe zrobienie takiego samego materiału, kiedy mamy tą kamerę zamocowaną w części czołowej albo kiedy mamy zamocowaną w okolicach żuchwy. W związku z tym te kamery 360 też znowu wymusiły i sprowokowały to, że ustawienie i zamocowanie na samym szczycie jest dla tej kamery optymalne. Jeśli chodzi o mocowanie na platformach, platformy nadal są popularne i na platformach pojawiają się bardzo ciekawe rozwiązania i różnego rodzaju urządzenia. To, co widuję, to w części górnej są mocowane dobrej jakości kamery z dobrą optyką. Często jest mocowany jeszcze aparat, który jest albo wyzwalany przy pomocy mikrowłącznika w smoczku, który jest albo gryzaka, który uruchamia spust. A pod spodem są dodatkowo jeszcze jako backup na fuck up na właśnie części czołowej są mocowane kamery GoPro. To jest już, skoczkowie potrzebują przygotować materiał, który jest na potrzeby komercyjne, ale nie komercyjne tego rodzaju jak skoki tandemowe, tylko chodzi o to już materiały, które mają być reklamowe albo które mają na skoczków zarabiać. Schodząc niżej, część kamery w części czołowej nie są zagrożeniem praktycznie żadnym. Są bardzo wygodne, jeśli chodzi o pracę w powietrzu, są wygodne, jeśli chodzi o wychodzenie z samolotu. Wydaje mi się, że dla początkującego skoczka jest to rozwiązanie, które jest warte przemyślenia. Oczywiście nie jest ono takie łatwe, jak przykleić sobie coś na kask, tylko trzeba zbudować platformę, która wystaje z przodu i kamery zwykle są wtedy mocowane odwrócone. I potem w kamerze można zmienić odwrócenie obrazu, albo podczas montażu filmu też można to zmienić. I schodząc do dołu, kamery, które są mocowane na żuchwie, to jest najlepsze, co możemy sobie jako początkujący zrobić, o ile mamy kask integralny, czyli mamy do czego tą kamerę zamocować. Bardzo fajne rozwiązanie, które jest popularne, to jest mocowanie na magnes. W związku z tym, jeżeli jest zaczepienie albo cokolwiek się dzieje, co jest niebezpieczne, oczywiście stracimy kamerę, ale w zestawieniu z problemami, które mogą wystąpić podczas skoku, gdybyśmy jej nie stracili, a o coś się zahaczyło, to w tym momencie wydaje mi się, że ta strata kamery to jest niewielka rzecz. Notabene, jeżeli byście byli rolnikiem, który ma swoje pole blisko strefy zrzutu, to poza uchwytami, które można znaleźć, czyli uchwytami poduszkami z żółtymi księgnami i z uchwytami od zapasu, leżą sobie jeszcze powbijane różnego rodzaju kamery w glebę i wychodzą przy kolejnych Przy kolejnych przygotowaniach do upraw, podczas talerzowania, może fajnie wyskakują różnego rodzaju kamerki z ziemi. Kamera wytrzyma upadek, jeżeli chodzi o działalność tych kamer teraz. No nie ma żadnych elementów ruchomych w środku, w związku z tym ani żadnej mechaniki precyzyjnej. W związku z tym one są dość wytrzymałe. Prędkość, z którą spadają, ponieważ są lekkie, dodatkowo jeżeli mają obudowę, to jeszcze bardziej spowalnia prędkość. Można się spodziewać, że będziemy mieli ciekawy materiał. Ja właśnie taki ostatnio nabyłem. Źle miałem zamocowaną kamerę do danego skoku, który wykonywałem i w wyniku tego, że była komplikacja przy wyjściu na pierwszych skokach z uczniem, w tym momencie, kiedy potrzebowałem głowy do podparcia niestabilności tego studenta, to zamocowana na czole kamera, która ogólnie była dla mnie najlepsza w tym układzie, niestety, ale się odczepiła i poleciała sobie w dół. Ale co ciekawe, rolnik po tygodniu ją znalazł i po prostu przyniósł ją na strefę. Oddał, tak samo jak przynosi freebagi i uchwyty. Jak się okazuje, jest jeszcze trochę ludzi, którzy cenią sobie to, że uczciwość jest po prostu tym, co nam daje dużą satysfakcję w życiu. Jeśli chodzi o kamery, to chyba by było na tyle, jeżeli chodzi o ich mocowanie, jeżeli chodzi o zagrożenia związane z kamerami również. Jest jeszcze zagrożenie, które jest związane nie tyle z techniką mocowania kamery, ile z tym, w jaki sposób my odbieramy to, co z tą kamerą robimy. Czyli w momencie, kiedy mamy założoną kamerę na głowę i kamera jest włączona, w tym momencie stajemy się osobą, która utrwala rzeczywistość wokoło. Jesteśmy takim osobą, która zapisuje wszystko i myślimy o każdym kadrze. Siłą rzeczy, kiedy mamy mniej doświadczenia, kiedy potrzebujemy być bardziej skoncentrowani, a nie mamy jeszcze latania na czaszy utrwalonego psychomotorycznie, tylko musimy o tym myśleć, to kamera przeszkadza w tym. I dobre jest wymóg tego, żeby kamerę mocować na kasku i używać tej kamery dopiero wtedy, kiedy mamy 200 skoków i więcej. Dokładnie taki był wymóg, jeżeli chodzi o to, żeby to było licencja C, czyli to jest więcej niż 200 skoków. To jest 200 skoków i spełnione wymagania do licencji C. Ponieważ w niektórych krajach są inne formy licencjonowania, ponieważ w przepisach nie zapisano tego w sposób jasny, w tym momencie również okazuje się, że zakładają skoczkowie kamery, które jeszcze nie powinni mieć na głowach, a z drugiej strony chyba będę musiał zakończyć ten temat, skrócić go, bo rolnik, pomimo tego, że jest niedziela i są wybory do Europejskiego Parlamentu, to on dydoli drzewa, no i to blisko mojej działki. Będę chwilę pokontynuuję, jeżeli się okaże, że dźwięk, który się nagrywa, jest zły, to w tym momencie tam, gdzie powiedziałem, że za chwilę skończę, to faktycznie skończę. I zagrożenia są związane z tym, że skoczkowie nie potrafią latać, być skoncentrowani na tym, co robią, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo latania wśród innych spadochroniarzy i lądowania. W związku z tym 200 skoków wydaje się bardzo, bardzo racjonalne, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo nie tylko tych skoczków, którzy mają kamerę na głowie, ale pozostałych uczestników skoku. Bo teraz każdy myśli, a co to się stanie, jak ja będę miał kamerę na głowie?
Zastanówmy się, jak latamy wokół studentów. Lataliście wokół studentów, jeżeli chodzi o skok? No, jest ciekawie. Prawie każdy nie za bardzo myśli, nie za bardzo wie, co zrobić. Większość się patrzy w dół, zamiast się patrzeć przed siebie. Ryzyko tego, że jest kolizja, będzie dużo większe, a oni mają spadochrony, na których się bardzo powolutku przemieszczają. Kiedy spadochrony są mniejsze, ten ruch w powietrzu robi się coraz bardziej groźny. I teraz, kiedy mamy jeszcze tych ludzi, którzy zamiast myśleć o bezpieczeństwie latania, myślą o tym, jaki mają kadr, bo zobaczyli słońce zachodzące, albo zobaczyli kolega na spadochronie, albo wreszcie zobaczyli swoje stopy, które się dyndają z uprzęży i muszą właśnie to nagrać, to w tym momencie mamy dodatkowe zagrożenia bezpieczeństwa. Kamery, które używają skoczkowie, to nie jest coś, co nie ma wpływu na ich zachowanie. To nie jest element, który jest do pominięcia, jeśli chodzi o bezpieczeństwo planowania skoków wśród innych. W związku z tym, jeżeli sami chcecie założyć kamerę na kask, pomyślcie, czy chcielibyście mieć wokół siebie niedoświadczonych skoczków z kamerami, czy może wolelibyście mieć skoczków, którzy są niedoświadczeni i jeszcze nie mają kamer, żeby mogli się bardziej skoncentrować na tym, co dzieje się dookoła. Skończę, bo mnie to denerwuje, że tam mi ktoś piłuje i nagram kiedyś coś innego, jak on skończy piłować. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do kolejnych skoków. A jeszcze spok, denerwowałem się.